Córeczko, szykuj się na rozpoczęcie roku.
Dobrze, mamusiu, dobrze, mamusiu, pójdę ładnie, schludnie uczesać włosy, ładnie, schludnie się ubiorę i pójdę ładnie, schludnie na rozpoczęcie roku. No, halo, matka, idę na rozpoczęcie roku.
Jak ty idziesz na rozpoczęcie roku? Takie paznokcie, jaką koszulkę masz? I te rzęsy!
X D LOL, matka, ty w ogóle nie jesteś Sigma, no. Teraz jest taka moda, teraz tak się chodzi, no, taki styl jest, no. Zresztą jest wolność, mama, co ty gadasz, nauczyciel nie może mi nic powiedzieć, bo go do sądu podam, no. Dobra, idę, pa mama, puść mi jakiegoś blika, żebym sobie ku tego kupiła olejek do elektryka. No, nara.
No, synek, zaczyna się rok szkolny. Ten rok szkolny będzie dla ciebie wyjątkowy, ponieważ w tym roku szkolnym będziesz miał plecak po starszym bracie.
Hurra, hurra! Tak się cieszę, tatusiu mój kochany, że będę miał plecak po starszym bracie. Cały rok marzyłem, żeby mieć plecak taki jak mój starszy braciszek. Ja chcę być jak mój starszy braciszek. To moje marzenie. Będę chodził z przyjemnością do szkoły i się uczył, bo zawsze będę wiedział, że jest ze mną plecak mojego starszego braciszka. Ale to jest wspaniałe. Już nie mogę się doczekać, tatusiu, aż pójdę do szkoły. X D LOL, stary, ty w ogóle nie jesteś Sigma, ty to dzisiaj przyszedł plecak od kuriera, nie? Co to w ogóle za plecak jest, stary? X D LOL, w ogóle Sigma, nie? <laughs> W ogóle go nie będę nosił, daj spokój, w ogóle taki szajs, będą się ze mnie śmieli w szkole, ty.
Ty, młody, ale o co ci chodzi? Przecież zamówiłem ci za kupę pieniędzy plecak jakiś sobie wybrałeś, nie wiadomo jaki, jakiś modny, kosmiczny, nie wiadomo o co, a teraz ci nie pasuje, o co ci chodzi?
X D LOL! <laughs> Weź stary, przestań, w ogóle ty nie jesteś Sigma, ty w ogóle nie obczajasz, ale creepy w ogóle, <laughs> w ogóle taki plecak, weź daj spokój, co to mnie obchodzi, że dałeś tyle pieniędzy. Ja chciałem może taki, ale inny, inny kolor, człowieku, i inny model, a ty mi kupiłeś starszy model. Będą się ze mnie w szkole śmieli chłopaki, w ogóle weź daj spokój. I weź w ogóle wyjdź, bo gram! <laughs>
Ja się wykończę. Ile ja robię? Nadgodziny inne rzeczy robię, żeby wam to wszystko kupować. Kiedyś tego nie było. I jeszcze nie pasuje, i jeszcze wiecznie narzekacie wszyscy ludzie, ja już mam tego wszystkiego dość. Kochanie, ale to twoja wina, zły plecak mu zamówiłeś. Czemu mu taki zły plecak zamówiłeś? No.